Jego ekscelencja Benedykt Hussein Obama, zgodnie z zapowiedzią przedwyborczą, postanowił naprawić stosunki U S A z Iranem i temu w zasadzie można by przyklasnąć. Jednocześnie pani Hillary Clintonowa, która tam się wybiera na Bliski Wschód, ogłosiła, że nie ma ważniejszej rzeczy niż to, żeby namówić Iran, żeby zrezygnował <coughs> z broni jądrowej. Swoją drogą nie bardzo wiem, jak pani Clintonowa będzie rozmawiała z Iraniem, bo akurat Persowie z kobietami raczej nie rozmawiają, nawet ręki nie, nie, nie wolno kobiecie podać Persowi. No ale powiedzmy, że jakoś tam będą, będą rozmawiać, być może sam pan Obama się wybierze, żeby, żeby porozmawiać. Wszelako chciałem zwrócić uwagę, że za tym twierdzeniem pani Clintonowej kryje się pewna dziwna rzecz. Otóż z Iranem graniczy na przykład Pakistan. Pakistan ma broń jądrową. No to przepraszam bardzo, jeżeli Pakistan ma broń jądrową, a przecież na przykład Beludżystan, kraj zamieszkały przez Beludżów, w tej chwili podległ rozbiorowi, jest rozebrany między, tak jak Polska była kiedyś podzielona między Rosję, Austrię i, i Niemcy, tak samo Beludżystan jest podzielony między Afganistan, Iran i Pakistan. No i jak któregoś dnia wybuchnie konflikt o, o Beludżystan, to co, Pakistan ma mieć broń jądrową, a Iran nie? Więc Iran, który się niby odżegnuje, że tę energię to robi dla celów pokojowych i tak dalej, ale tak naprawdę nie ma żadnego powodu, żeby Iran nie miał broni jądrowej. Zwracam uwagę, że yy, krajem, który użył broni jądrowej, raczej są Stany Zjednoczone, a nie Iran. Więc yy, nie widzę powodu, dla którego Stany miały odmawiać Iranowi prawa do posiadania broni jądrowej. Tu się mówi, że przyczyną jest to, żeby, że trzeba zapewnić bezpieczeństwo Izraela. Proszę bardzo, ale ja nie widzę powodu, dla którego bezpieczeństwo Izraela było ważniejsze niż bezpieczeństwo Pakistanu, powiedzmy sobie, czy, czy Iranu. I nie należy sądzić, że na przykład Iran, który nie graniczy w ogóle z, z Izraelem, ani nawet nie graniczy z żadnym krajem, który graniczy z Izraelem, miał rzucać bomby jądrowe na Jerozolimę, która jest świętym miejscem muzułmanów, tak samo jak chrześcijan i Żydów. Także wydaje mi się, że to jest jakieś obsesje. Jak byłem w Albanii, gościem prezydenta Albanii, tam widziałem trzysta tysięcy bunkrów zbudowanych, które miały chronić Albanię przed zagrożeniem. Otóż wydaje mi się, że tutaj rozumowanie Izraelitów jest mniej więcej takie samo.
Dziś w Europie wolność zanika. Zarówno wolność w sferze słów, kiedy ludzie siedzą w więzieniach za głoszenie swoich poglądów, znika w sensie gospodarczym, kiedy nad każdym kilogramem ziemniaków, nad każdym litrem wina stoi urzędnik europejski, nad każdym oscypkiem stoi trzech urzędników europejskich. Musimy przywrócić normalność, a normalność to jest, proszę Państwa, wolność. Wolność robienia w gospodarce tego, co chcemy.